Dawid, ważna wygrana. Dziś co prawda nie udało się zachować czystego konta, natomiast jestem przekonany, że jesteś zadowolony po dzisiejszym spotkaniu ze względu na rezultat.
To znaczy tak, jestem bardzo zadowolony, to był bardzo ważny mecz dla nas, cieszą zdobyte trzy punkty, rozstrzygnięcie końcówki na, na swoją korzyść. Na pewno gdzieś tam małym tym minusem tego meczu jest to, że, że, że straciliśmy bramkę, tam można było na pewno dużo lepiej w moim przypadku się zachować, trzeba wystrzegać się na pewno takich błędów, ale cieszy to, że jak, jak zareagowaliśmy na to, jak przepchnęliśmy tak naprawdę ten mecz, bo gdzieś ta druga połowa wydawała się, że jest tak wyrównanie, a mimo to daliśmy radę odnieść zwycięstwo w tym meczu.
Trochę humorystycznie podrążę temat tej bramki. Miałeś dobre relacje w Białymstoku z Imazem. Trochę tak zabrakło ci, żeby tak trochę go przepchnąć w tej sytuacji, czy po prostu zrobił to perfekcyjnie hiszpański technik?
Nie, no zdecydowanie oszukał mnie w tej, w, w tej, w tej sytuacji. Myślę, że bardzo dobrze się zachował, strzelił bramkę. Na pewno na, trzeba po prostu, muszę wyciągnąć wnioski z takich sytuacji i już do nich nie dopuszczać w przyszłości. W przeszłości, w przyszłości, przepraszam.
Powiedz mi, bo nie jest to żadna tajemnica, ty jesteś wypożyczony do Cracovii z Jagiellonii, spędziłeś wiele lat w Białymstoku. Przygotowywałeś się do tego meczu jakoś specjalnie? Motywowałeś się być może tym, że wystąpisz przeciwko byłym kolegom i chcesz im coś udowodnić?
To znaczy nie, myślę, że w takiej, w takiej sytuacji emocje tutaj nie są dobrym doradcą. Tu trzeba na chłodno, na spokojnie podchodzić jak do każdego kolejnego meczu, ligowego meczu. Ja bardziej patrzę przez pryzmat tego, że udało nam się wygrać, zdobyć trzy punkty, bo to naprawdę był bardzo ważny mecz dla nas.
Jeżeli chodzi o przygotowanie do dzisiejszego meczu, do, dopytam jeszcze o ten aspekt Jagiellonii. Ty trochę pomagałeś sztabowi, czy to już na tym poziomie ekstraklasowym nie ma mowy o tym, żeby podpowiadać, jak Jagiellonia gra, jakieś schematy i które jeszcze pamiętałeś z gry w tym klubie? I drugie pytanie, czy ta zmiana w terminarzu Pucharu Polski spowodowała to, że trochę wypadliście z rytmu meczowego, czy to pozwoliło wam wręcz przeciwnie potrenować trochę w spokoju i było dużym pozytywem przed tym spotkaniem?
To znaczy, no my byliśmy na pewno gotowi do tego, żeby zagrać ten mecz pucharowy. Uważam, że teraz no, są takie czasy, że tych meczów no, trzeba po prostu zrobić wszystko, żeby, żeby grać jak najwięcej, żeby ich nie, nie przekładać. I co jeszcze?
I czy były jakieś takie wymiany między tobą a sztabem?
Myślę, że no komu jak komu, ale tutaj ja trenerowi Michałowi Probierzowi no nie, nie muszę tłumaczyć tego, jak Jagiellonia gra, bo, bo tyle czasu spędził, zna też sporo zawodników z, z, tej, z tej drużyny i, i tak naprawdę no tutaj on na, na, na tym poziomie, w tym przypadku akurat no on to wszystko sam robi.
A to, że Jagiellonia do tego spotkania przystąpiła po dwóch porażkach, było czuć na boisku, bo tak jak oni podkreślali w tych wywiadach przedmeczowych, byli zdeterminowani, żeby wygrać i myślę, że to było widać już od pierwszych minut, bo dużo takiej twardej gry, czy to Milan Dimun, czy Patryk Zaucha o tym się najlepiej przy, przy, przekonali.
Na pewno byli zdeterminowani, gdzieś tam chcieli e, poprawić się po tym meczu w Szczecinie, w którym po prostu za, e, przegrali dosyć, dosyć wysoko. No tym bardziej tutaj e, cieszymy się, że udało nam się wygrać.